Czym jest Dialla? Dialla jest rozwiązaniem, które ma, które jest skierowane do większości branż. Nie jest, nie jest to rozwiązanie stricte na rynek usług finansowych czy jakichkolwiek innych. Tych branż jest aż osiemnaście, o czym kolega mówił i przez które za chwileczkę króciutko przejdziemy. Z jednej strony Dialla jest rozwiązaniem uniwersalnym, czyli chcielibyśmy, aby na przykład każdy gabinet stomatologiczny mógł skorzystać z Dialli, ale z drugiej strony Dialla jest też rozwiązaniem wyspecjalizowanym, czyli zna dokładnie specyfikę pracy, specyfikę procesu, który mamy w tym gabinecie stomatologicznym, czy na tym torze kręglowym, czy w tym pensjonacie. <clears throat> Dążymy też do tego, żeby wdrożenie Dialli, czy uruchomienie sobie Dialli było jak najprostsze, czyli żeby nie była konieczna absolutnie żadna wiedza techniczna po stronie klienta, który, który z Dialli chce korzystać, tylko właśnie, żeby to było bardzo łatwo wyklikiwalne. Udzielamy podstawowych odpowiedzi. Dialla bardzo dużo nam też sugeruje. Sugeruje nam możliwe odpowiedzi na różne pytania, możemy je modyfikować, więc bez wiedzy technicznej możemy, możemy jak najbardziej sobie taką Dialę wdrożyć. Dialla nie wymaga infrastruktury, czyli takie zadawanie sobie, nie trzeba sobie zadawać pytania, no tak, ale czy taka Dialla u mnie pójdzie, bo ja mam taką centralkę, albo mam takiego operatora telekomunikacyjnego, albo mam jeszcze jakieś inne uwarunkowania. Dialla tych ograniczeń nie stawia. No i przede wszystkim Dialla jest po prostu tania. I nie tylko kiedy porównujemy cenę Dialli do typowego konsultanta, ale całościowo wdrożenie i utrzymanie Dialli jest tańsze niż obsługa z udziałem żywego człowieka. Jak ta Dialla działa? W jakim momencie procesu Dialla się włącza? Po lewej stronie mamy firmę. Może to być gabinet fryzjerski, stomatologiczny, może to być jakakolwiek inna mała firma, może to być też większa przychodnia, która ma piętnaście placówek w Polsce. Ta firma korzysta z jakiejś infrastruktury telekomunikacyjnej, czyli mamy ten maszcik u góry, i korzysta z jakiegoś wyspecjalizowanego oprogramowania typu C R M albo typu H I S, które wspomaga różne procesy, na przykład rejestracji pacjentów. Dzisiaj jest tak, że ci klienci z prawej strony komunikują się z tym masztem, który jest u góry, po to, żeby porozmawiać z klientami, którzy, przepraszam, z pracownikami tej firmy, którą mamy po lewej, którzy następnie zaglądają do systemu, który jest na dole. Dialla integruje się i z infrastrukturą telekomunikacyjną, i z tym systemem, z którego dana firma już korzysta, czyli my nie proponujemy nowego systemu w to miejsce, wręcz przeciwnie, integrujemy się z już istniejącym systemem po to, żeby w pełni automatycznie umożliwić klientowi realizację określonego procesu w oparciu o już istniejącą infrastrukturę.
Na czym polega pakietowość Dialli? Tak? Dialla, to co dzisiaj pokazujemy, to jest Dialla Call Routing, czyli zaledwie pierwszy moduł całej, całej linii produktowej Dialla. Wyobraźmy sobie ów wspomniany gabinet lekarski, który korzysta właśnie z call routingu. Call routing potrafi udzielić odpowiedzi na szereg różnych pytań, czy pracuje taki lekarz, może z nim połączyć, może odpowiedzieć, gdzie jest ten gabinet, ile coś kosztuje, czy realizowane są usługi w takim i w takim zakresie, czyli to są też pytania z kategorii często zadawanych właśnie pytań. I powiedzmy, dopóki mamy tylko ten moduł, no to też więcej procesów tam automatycznych nie zrealizujemy. Nie zrealizujemy. Natomiast jeżeli dorzucimy do tego kolejny moduł z pakietu Dialli e, dla, dla medycyny, czyli integrację A P I, czyli e, współpracę z tym systemem, z którego dany gabinet medyczny już dzisiaj korzysta. Mamy w Polsce około czterdziestu dostawców różnych systemów dla medycyny. E, <clears throat> Jeżeli to jest dostawca, z którym już współpracujemy albo tą współpracę nawiązujemy, to nagle otwierają się przed nami kolejne możliwości, ponieważ pakiety Dialli są e, synergiczne. A mianowicie pojawia się e, możliwość rejestracji wizyt. Czyli jeżeli em, zadzwoni do nas pacjent, to już z Dialą, tą samą Dialą, w tym samym procesie, w tej samej rozmowie telefonicznej będzie mógł zarówno zapytać, a kiedy ten gabinet jest y, otwarty, w jakich godzinach, a czy jutro też pracujecie i tak dalej, i tak dalej. Ale oprócz tego będzie mógł się pacjent zapytać, a to mogłaby mnie pani może jutro na czternastą zapisać do doktora takiego i takiego. Mamy dostęp do integracji A P I, więc wiemy, czy doktor taki i taki jutro o czternastej ma otwarte. Cały proces umawiania tej wizyty jesteśmy w stanie zrealizować. Mało tego, taki pacjent może zadzwonić i wizytę swoją przełożyć albo odmówić. Rzadko y, oczywiście ten pacjent to zrobi, więc pomagamy mu y, procesem potwierdzania wizyt, czyli przypominamy pacjentowi w jedyny słuszny, efektywny sposób o tym, że y, będzie on odbywał wizytę lekarską. Jeżeli zintegrowaliśmy się już z A P I, czyli jeżeli jesteśmy w stanie weryfikować terminarz tych wizyt, no to od razu w procesie potwierdzania wizyt nie tylko możemy zero-jedynkowo potwierdzić, czy ktoś przyjdzie, czy ktoś nie przyjdzie, ale również odpowiedzieć na takie pytania pacjentów, jak ja przepraszam, ale czy ja mógłbym może przełożyć to o dwa dni później tą wizytę, a czy nie ma jakichś może szybszych terminów, bo wtedy mnie nie będzie. Nie, wie pani co, tak naprawdę ja, ten ząb już mnie nie boli, ja nie przyjdę. Tego typu rozmowy ma za zadanie obsłużyć moduł potwierdzania wizyt. Czyli podsumowując, zaczynamy od prostego call routingu na przykład, wdrażamy sobie taką usługę u siebie, a następnie dorzucamy możliwości, żeby ten sam dialog, ten sam proces obsługi potrafił więcej w tej samej rozmowie telefonicznej.
Tak jak mówiłem na wcześniejszej prezentacji, faktycznie jest tak, że ten przysłowiowy milion minut o wiele łatwiej jest zaoferować małym firmom, które zastanawiają się, czy zatrudnienie dodatkowej osoby za dwa i pół tysiąca złotych u nich albo dwóch takich osób jest na pewno opłacalne i przełoży się na bezpośrednie efekty biznesowe. I takich firm mamy dosłownie setki tysięcy w Polsce, niż przechodzenie dużych zawiłości proceduralnych, prawnych, technologicznych w dużych korporacjach. Voicetel nie jest firmą, która realizuje projekty dwa lata. Choć faktycznie jest tak na polskim rynku I T, że te projekty mają taką specyfikę. My realizujemy technologię, ale tą technologię pakujemy w produkty, które chcemy sprzedawać znacznie bardziej dynamicznie i też obsługiwać bardzo dużą liczbę procesów. Zaobserwowaliśmy coś, co, czego nie dało się nie zauważyć. Tak? Przy, przy kolejnej przychodni medycznej zauważyliśmy, że choć każda z nich twierdzi, że ma troszeczkę inny proces, to jednak te procesy są bardzo do siebie podobne. Zatem zaczęliśmy specjalizować nasze rozwiązania pod kątem bardzo określonego zastosowania. To jest właśnie ta uniwersalność, która przy dorzuceniu odpowiedniej porcji czy możliwości, dozy możliwości konfiguracji zapewnia nam bardzo wysokiej jakości obsługę, na której po prostu się nasz robot zna. Małe firmy, tak jak powiedziałem na początku, one odczuwają zaoszczędzenie każdego tysiąca złotych, każdych dziesięciu tysięcy złotych, bo udział dziesięciu do dwudziestu tysięcy złotych w obrotach tych firm jest znacznie większy niż w obrotach dużych korporacji. Co też ma pozytywny efekt taki, że firmy te bardziej przejmują się swoimi klientami i starają się ich nie tracić. Ehm, <clears throat> Oczywiście wszystko to, co mówiłem do tej pory o Brillance, dotyczy również Dialli, ponieważ Dialla opiera się o technologię Brillance, a więc takie elementy jak obsługa całodobowa, sposób tej komunikacji i tak dalej, to wszystko razem z Diallą oczywiście oferujemy tym najmniejszym firmom. I to właśnie tam ci klienci spędzają najwięcej czasu, czyli trafiamy do naszej grupy docelowej, klienta końcowego, z rozwiązaniem, które ma tego klienta dopieścić, po to, żeby ten klient chciał być dopieszczany w każdym innym gabinecie stomatologicznym, u każdego innego fryzjera i jak już zdarzy mu się zadzwonić do ubezpieczyciela, do banku i do operatora, to on tam tego też będzie oczekiwał. Jakie to branże?
Mniej więcej takie. Myślę, że nie ma sensu ich wszystkich wyczytywać. Medycyna na pewno jest numerem jeden na liście, tak samo jak motoryzacja, baza noclegowa, więc wszystkie, wszelkiego rodzaju pensjonaty, hoteliki. To wszystko to jest około siedemset tysięcy firm w Polsce. Czy to oznacza, że rozwiązania Voicetela nie są dla korporacji? Czy to oznacza, że Voicetel realizuje strategię niedocierania do korporacji? Nie, no to, to o czym Państwu przed chwileczką mówiłem w wywiadzie. Korporacje rządzą się swoimi prawami. My z nimi chcemy współpracować, ale zawsze angażując trzecią stronę, stronę, która jest specjalistą, partnerem, jeżeli chodzi o procesy biznesowe danej korporacji. Brillance daje korporacjom właśnie tą możliwość, że Jan Kowalski, który dziewięćdziesiąt procent swojego czasu spędza na komunikacji z infoliniami małych podmiotów, jak już zadzwoni do korporacji, to tam również będzie dobrze, to tam również będzie zadbany, tam również będzie dobrze obsłużony. To nie będzie tak, że w małych firmach jest inteligentny robot, z którym zawsze się można dogadać dwadzieścia cztery na dobę, a w dużych korporacjach jest tak, że cały czas trzeba klikać po I V R-ze i czekać na konsultanta. Absolutnie nie. Właśnie Brillance powstała po to, żeby takie możliwości jak najbardziej zapewnić. Plus nasze doświadczenia i naszych partnerów w zakresie procesów, które automatyzujemy w małych firmach, przekładamy też na możliwości współpracy z dużymi korporacjami i na jakość ich infolinii, więc to jest tak, taki, taki model troszeczkę win-win. Doświadczeni integratorzy. My nie chcemy znać się na wszystkich procesach, my nie chcemy znać się na finansach, my nie chcemy znać się na medycynie, my nie chcemy znać się na budowlance. Mamy wąski obszar swojej specjalizacji i są partnerzy, którzy są wyspecjalizowani właśnie w tych innych branżach. To z nimi podejmujemy współpracę i to oni tłumaczą język naszej technologii na język określonego biznesu w korporacji. Chcemy też zmienić i rozwinąć naszą technologię w taki sposób, żeby ci operatorzy, ci partnerzy, te, ci integratorzy byli w stanie też jak najwięcej z samego procesu wdrożeniowego wziąć na siebie. A kto będzie dystrybuował Diallę? Nie, nie, nie będziemy my dystrybuowali Dialli. Nie będziemy pukać do każdego gabinetu stomatologicznego i pokazywać mu, mm, słuchaj, tu jest taka infolinia, która zwolni cię z problemu tego, że albo twoja asystentka podaje ci wacik, albo odbiera telefon, albo co gorsza, ty odbierasz telefon. <clears throat> Tylko to jest taki system, który zrobi to wszystko za ciebie. Nie, my tego nie będziemy sprzedawać, to będą robiły następujące podmioty. Albo będą to firmy telekomunikacyjne, które już dzisiaj sprzedawają, sprzedają usługi telekomunikacyjne dla małego biznesu, na przykład nieszczęsne systemy I V R, no ale wobec braku alternatyw trudno jest się tutaj dziwić. Czy też po prostu telekomunikacja, internet.
Te firmy mogą swoim klientom już dzisiaj tak naprawdę proponować Diallę jako rozwiązanie, które potra- będzie potrafiło wyeliminować tego I V R-a i zapewnić większą inteligencję takiego kontaktu infolinii. Po drugie, właśnie ci dostawcy rozwiązania e, branżowego, <clears throat> taki system do umawiania czy przetwarzania danych pacjentów, e, czyli system klasy H I S, e, jak najbardziej e, właśnie tego rodzaju dystrybutorzy są naszymi naturalnymi partnerami. Oni już dzisiaj chodzą po setkach, po tysiącach klientów, oferując im określone rozwiązanie. Dzięki współpracy z nami będą oferowali swoje rozwiązanie z bardzo dużą wartością dodaną. <clears throat> Wreszcie wszelcy dostawcy rozwiązań kompleksowych, czyli ci, którzy wyposażają stanowiska call center, podchodzą bardziej projektowo do, do, do całego takiego wdrożenia. Oni również gdzieś na roadmapie realizacji swojego projektu wdrożeniowego w danej firmie, w danej korporacji, czy w danej średniej firmie będą w stanie przewidywać wykorzystanie sztucznej inteligencji, wykorzystanie dialogu zautomatyzowanego do tego, żeby część z tych procesów optymalizować. No i firmy będące integratorami I T, czyli firmy, które sprzedają po prostu różne rozwiązania, w tym rozwiązania nasze, w tym rozwiązania bardziej prymitywne, w tym rozwiązania z obszaru Speech Analytics, w tym rozwiązania e, także i I V R-owe. To są sprzedawcy Dialli. Ja nie powiem, ile Dialla będzie kosztować, choć można sobie to y, troszeczkę podpatrzeć na naszej stronie internetowej. Em, Powiem natomiast o innych parametrach tego modelu. Przede wszystkim benchmarkujemy się do żywej obsługi. Dialla jest wirtualną konsultantką. Dialla to nie jest system informatyczny, który raz się kupuje, wdraża, uściskujemy sobie na koniec ręce, rozchodzimy się i teraz no oby działało. Nie, Dialla to jest e, usługa, która ma działać i nad której działaniem my czuwamy. E, tak jak płacimy pensję członkom naszego zespołu Contact Center, tak samo płacimy wynagrodzenie za usługę Dialli. Jest to kilkukrotnie niższe wynagrodzenie niż wynagrodzenie żywego człowieka. E, pojedyncza opłata abonamentowa obejmuje już wszelkie elementy. Mamy tutaj i technologię rozpoznawania mowy, i licencję na naszą technologię, licencję Dialli obejmującą różne moduły, które wybraliśmy sobie, aby, aby one w naszej firmie funkcjonowały. Fee resellera, na które zwracam uwagę, oraz oczywiście zapewniamy możliwość dodatkowego płatnego supportu. Plan podstawowy, czyli taka najmniejsza Dialla, którą sobie można kupić, Obsługuje pięć tysięcy minut rozmów w ciągu miesiąca. Czyli jest takim powiększonym ekwiwalentem czasu, jaki standardowy pracownik contact center spędza na przysłowiowej słuchawce. On dzisiaj tak naprawdę w ciągu dnia nie rozmawia więcej niż cztery godziny. dwadzieścia dwa maksymalnie dni robocze w ciągu miesiąca, cztery tysiące osiemset minut. Dialla pięć tysięcy minut w ciągu takiego miesiąca porozmawia, tylko że Dialla porozmawia o dowolnej porze dnia i dowolnego dnia, jak również i nocy. E, Polityka rabatów i prowizji dla naszych partnerów została skonstruowana w ten sposób, że im ktoś jest bardziej efektywny, tym może liczyć na więcej e, korzyści i na większy spread po swojej stronie. E, No i właśnie, nie powiem dokładnie, ile Dialla będzie kosztować, ale powiem, że na pewno nie będzie droższa niż jedna trzecia etatu osoby obsługującej infolinię w danej firmie. I tak sobie myślę, że <clears throat> jak, jak już ta Dialla będzie we wszystkich gabinetach stomatologicznych, niech będzie w sto dwudziestym. E, mamy ich wiele tysięcy w Polsce, a, a, a nie tylko o Polsce tutaj mówimy. E, I będzie jeszcze w hotelach i będzie sprzedawana razem z oprogramowaniem do rezerwacji pokoi hotelowych. Będzie w, umawiała i przypominała o wizytach w warsztatach samochodowych. Będzie rozpoznawała, jaka jest moja ulubiona potrawa i dopytywała, czy na pewno tym razem bez pieczarek. I tutaj już mówimy o jak najbardziej realnych możliwościach, kolejnych modułach, modułów Dialli. To Dialla będzie, mm, będzie chyba najbardziej zapracowaną konsultantką ever, jaka, jaka w ogóle pracuje na infolinii. I tak się zastanawiam, Dialla, <clears throat> jak ty sobie z tym wszystkim poradzisz?
Bez obaw, jestem robotem i teraz rozmawiam z tobą, ale jednocześnie właśnie w tej chwili rozmawiam z tysiącem czterysta dziewięćdziesięcioma dwoma osobami.
No, to nie brzmi jakoś w wyróżniający sposób, prawda? Ale, yy, ale ważne, że czuję się wyjątkowo, choć nie jestem może wyjątkowo traktowany. Przejdę teraz szybciutko do kolejnej prezentacji. To będzie prezentacja rysowana i zgodnie z agendą ta prezentacja dotyczyć będzie, dotyczyć będzie naszej strategii. Od razu mówię, że chodzi o strategię produktową, nie chodzi o strategię kapitałową.
<clears throat> W nawiązaniu do Dialli. Do tej pory bardzo mocno koncentrowaliśmy się na rozwoju naszej technologii i koncentrować się na rozwoju naszej technologii będziemy jeszcze bardziej. Tak jak mówiłem na samym początku, jest jeszcze wiele kierunków i wiele obszarów, w których technologię dialogową można rozwijać. Nie wiem, ilu, ile osób z Państwa oglądało film Her. Faktycznie na, na, na te czasy, kiedy ten film powstawał, czyli to było kilka lat temu, był on bardziej science fiction niż jest dzisiaj, ale dzisiaj nadal jest to film science fiction. Tylko tak jak było kiedyś z magią, tak samo jest i z science fiction. Każdy kolejny dzień zbliża nas do urealnienia tego, co widzimy w tych właśnie wizjach. Naszą ambicją jest nie maszerować w tym kierunku, ale wręcz biec. I Dialla jest narzędziem do tego, aby nam się ten sprint jak najlepiej udał. Dzisiaj e, patrzymy na działy call center w różnych firmach, na działy contact center, e, które obsługują klientów, z którymi się klienci kontaktują. E, W naszej opinii świat nie zmierza w tą stronę, że klienci będą kontaktowali się z działami contact center. Widzimy to po różnych innych mediach. Widzimy, jak jesteśmy bacznie obserwowani w internecie, jak jesteśmy efektem tak zwanego targetowania. Znamy usługę Pixel, wiemy, jak coraz więcej usługodawcy wiedzą na temat nas, na temat naszych upodobań, na temat tego nie tylko jak, ale i gdzie spędzamy swój czas wolny. Te dane się połączą i te dane przejdą do świata obsługi głosowej, w tym też obsługi telefonicznej. Z biegiem czasu to nie my będziemy dzwonili po pizzę, tylko to automat będzie uczył się, w jakiej najlepiej porze nam tą pizzę zaproponować. Dlaczego? Bo jesteśmy leniwi. Nie chce nam się myśleć o tym, co powinniśmy robić. Chcielibyśmy mieć jak najwięcej podpowiedzi z otaczającego nas świata. Jak się prześledzi sposób, to, w jaki sposób technologia i automatyzacja rozwijała się na przestrzeni ostatnich piętnastu do dwudziestu lat, to właśnie do tych wniosków dojdziemy. Kierunek rozwoju tej technologii jest taki, żebyśmy my jako ludzie, jako konsumenci mieli coraz mniej do roboty i coraz mniej do myślenia. Ta kropeczka na środku to jest klient. On dzisiaj zadzwoni do operatora telekomunikacyjnego, zadzwoni do ubezpieczyciela, ma osobnego ubezpieczyciela od um, ubezpieczenia komunikacyjnego, a osobnego od um, ubezpieczenia na życie. <clears throat> Kupił też ostatnio sprzęt w Saturnie i tam go ubezpieczył, więc jest to e, kolejny ubezpieczyciel. Ma dwa konta banku, ma konto firmowe, Ma konto prywatne, no i umawia się zawsze u tego samego fryzjera. Zamawia jedzenie z bardzo wielu różnych miejsc. Co jakiś czas odbywa wyjazdy służbowe, więc dzwoni i wynajmuje hotel. Czasami jest to hotel, który wynajmuje ze względu na planowane miejsce wypoczynku. Zabiera dzieci na gokarty, rezerwuje stolik w restauracji, w pubie, umawia się ze znajomymi, organizuje wieczór kawalerski dla znajomego. Jest cała masa różnych miejsc, różnych procesów, które nasz użytkownik realizuje. Bardzo wiele tych procesów realizowanych jest we więcej niż jednej firmie. Z biegiem czasu nasz użytkownik e, zaczyna mieć bardzo dużo kontaktów w swojej książce adresowej. I on z niektórych z nich nie korzysta, z tymi najlepszymi e, jak najbardziej utrzymuje kontakt. Ci, z którymi przestał utrzymywać kontakt, zastanawiają się, co się stało z Kowalskim, więc próbują do niego dotrzeć. E, Kowalski zmienia swoje oczekiwania, swoje preferencje, albo może je doprecyzowuje, ucząc się więcej o jakości usług i produktów, z których korzysta z tych wszystkich, od tych wszystkich usługodawców. I zmienia się sytuacja na rynku w taki sposób, że ci usługodawcy zaczynają coraz bardziej chcieć dotrzeć do Kowalskiego, bo to zjawisko nastąpi. A Kowalski nie jest w stanie odebrać takiej ilości telefonów. W związku z tym Kowalski potrzebuje pewnego rodzaju firewalla, który obroni go przed tym zmasowanym atakiem reklam, komunikatów i ofert na dostawę usług. Pamiętajmy, że w tym samym czasie ci wszyscy usługodawcy zdążyli zgromadzić dużo informacji na temat Kowalskiego. Niech co dwudziesty z tych usługodawców będzie usługodawcą, który korzysta z Dialli. To oznacza, że o Kowalskim Dialla, jak mało kto, wie niemalże wszystko. I to oznacza, że Dialla jest w stanie Kowalskiemu bardzo dobrze pomóc, bo zna jego potrzeby, zna jego preferencje. I Dialla obroni go przed tym zmasowanym atakiem e, ofert i usług, dopuszczając tylko te, które są najbardziej dla niego korzystne. Nie mówię teraz o science fiction, bo to już dawno dzieje się w internecie. E, I teraz my, tworząc Diallę, dbamy o biznes, dbamy o interesy małych i średnich firm, ale dbamy też o Kowalskiego.
Dążymy do tego, żeby Kowalski też mógł zadzwonić, żeby nie był tylko obiektem ofert na, na różnego rodzaju usługi i produkty, ale żeby Kowalski też mógł w każdej chwili zamówić, co tylko chce, doprecyzować. Ale po co ma dzwonić do pięćdziesięciu różnych firm? Niech Kowalski zadzwoni w jedno miejsce. Przecież Dialla jest wszędzie. To jest strategia Voicetela, a odpowiadając na pytanie, gdzie jest Dialla? Dialla jest tu. Dialla jest pomiędzy Kowalskim a wszystkimi innymi biznesami, które docierają do Kowalskiego przez Diallę i dzięki Dialli, i do których też dzięki Dialli dociera Kowalski. Myślę, że za jakiś czas odsłonimy jeszcze więcej elementów tej strategii, trochę łamigłówki, a trochę tajemnicy, ale na tą chwilę i tak, i tak pierwszy raz publicznie powiedzieliśmy aż tak dużo. Bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że się Państwu ta prezentacja podobała.